Witam się, cześć, pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Evil Island. Evil Island, Klątwa Zagubionej Duszy, czyli przygody Zaka w świecie, którego nie zna, a który powoli poznaje razem tutaj z nami. Także dobra, tutaj w ostatnim odcinku wzięliśmy sobie, zdobyliśmy taką, no można powiedzieć, wartościową rzecz dla gubernatora. Czyli ogólnie będziemy już tutaj się zbierać do zakończenia Ingos. Niestety. No ale cóż, takie tutaj, no cóż, no ogólnie no nie ma innego wyjścia. Po prostu jak wziąć i ukończyć Ingos. Także bierzemy się tutaj powoli już za ten temat. Pogadajmy sobie tutaj z Walerasjanem. No i cóż, no i będziemy się brać, można powiedzieć, za przedostatnie zadanie. Także dobra, pogadajmy sobie z nim, a potem się zobaczy.
Ach, młody człowieku, dlaczego tak ci się spieszy? Co jest powodem takiego przyspieszenia?
Kopalnia?
Jaka kopalnia? Co to znaczy kopalnia? A gdzie dzień dobry? Gdzie twoje maniery?
Wasza wysokość, bardzo przepraszam za mój pośpiech, ale mam wiele ważnych powodów, by z tobą porozmawiać. Zdecydowałem, że już nadszedł czas, żeby rozpocząć interesy związane z kopalniami.
Och, jak nieznośnie tempo! I cóż to za ważne powody?
Cóż, wasza wysokość, zauważyłem, że wielbisz piękno i jestem przekonany, że w opuszczonych kopalniach znajdę wiele przepięknych rzeczy. Jak na przykład ten samorodek złota. Jeśli przyjmiesz go jako podarunek, będzie to dla mnie wielki zaszczyt.
Cóż, to rzeczywiście ważne powody. Najwyższej wagi, powiedziałbym. Teraz dopiero poznałem twoje maniery i muszę przyznać, że jesteś po trosze romantykiem. W rzeczy samej, co może być bardziej romantycznego od pięknego, ciężkiego, złotego samorodka?
Lecz by rozpocząć interesy, będę potrzebował kluczy od kopalń, a te są pod kontrolą waszej wysokości. Jestem pewien, że znajdę tam mnóstwo innych interesujących rzeczy, a najlepsze z nich może nawet zasłużą na miejsce w kolekcji waszej wysokości.
Och, klucz? A tak, gdzieś go miałem. Cóż, jeśli zamek jest jedyną przeszkodą pomiędzy mną i pięknem, jak mógłbym ci odmówić klucza?
No i dobra, mamy klucz. Opuszczone kopalnie, także teraz przyszedł czas już na to, żeby się tam udać. Także bierzmy się tutaj już za podróż do opuszczonych kopalń. Sejwik, miasto Ingos.
Opuszczone kopalnie 3100, tutaj na niby są 3. Tilvar mówił o tej, która jest najdalej wysunięta. Także dobra, pójdziemy sobie może do niej. Może tam akurat będzie w miarę możliwe przejście. Także dobra, tutaj tak. Opuszczone kopalnie, cyk, cyk. I ruszajmy.
W porządku.
I ruszajmy.
Zrozumiałem. Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne... Idź tu, idź tam.
Zanim tam dotrzemy do tego mostu, bo do tego mostu musimy, żeby dotrzeć.
Nudzi mnie tu.
A potem to już będą właśnie przeciwnicy, bo za tym mostem nie walczyłem jeszcze, czyli tam jeszcze jacyś przeciwnicy na pewno będą.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
No tylko właśnie no trzeba tam dotrzeć do tego mostu. Jakiś tygrys. Pyk. Na szybko się z nim tutaj sprawę załatwiło. Tutaj w sumie to już byliśmy, no ale
Zaczynam się nudzić.
cyk. Pozostałości tych tygrysów, co tu uciekły.
To nie powinno się zmarnować. W porządku. Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć. Zrozumiałem. Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne... Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
No i dobra, to już są takie tereny, których się jeszcze nie zwiedzało.
Zrozumiałem. W drodze!
Których się nie zwiedzało. Chociaż za dużo przeciwników, tu widzę, że tutaj nie ma jakiegoś trolla słychać. Młodego. Zobaczymy, czy uda się podbiec od tyłu do niego.
Chodź tu, ty gadzie.
Ach, nie udało się. W ostatniej chwili się odwrócił niestety. Dawaj go, dawaj go. Dobrze.
Czy to wszystko?
No i jest brama do kopalni. Sejwik. Jeszcze trochę przeciwników zdobędziemy. Znajdziemy raczej, no bo tutaj będzie najlepszy set.
Mam nadzieję, że to pomoże.
Uzbrojenie. Już bramę wejść do kopalni.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Dał mu klucz. <laughs> Nigdy nawet nic nie zobaczył z tych kopalni.
Tak. Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
A, kurwa, doświadczenie. Rozbójnicy. Ci umią walczyć.
Odpocznij! W porządku.
No i już. Rozbójnik.
Zaczynam się nudzić.
Dawaj, dawaj. Znajdź byłe miejsce kaźni.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć. Zaczynam się nudzić.
Nie ma. Kolejnego. Widoku miałem bardzo słaby. No, doświadczony rozbójnik. 140 expa. No ale Zak jest tutaj doświadczony w walce, także nie powinno być problemu dla nas, żeby się tutaj...
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już. Tak.
Dobra, i tamten sobie wrócimy. To było ognicho. Czyli na pewno tam będą jacyś ludzie.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
Jak myślałem. Dobra.
Twoje miejsce jest w grobie.
Głowa. Rozbójniczka. Pyk.
To może się przydać.
Więcej tu już nie będzie.
Tak.
Tak blisko. Nawet nie zauważyła.
Zaczynam się nudzić.
Znajdź wejście do kopalni drugiej.
No proszę.
Znajdź wejście do kopalni numer 2.
Niespodzianka!
Gdzieś
Odpocznij.
tutaj wiem, że jest smok.
No proszę. Trofea to dobra rzecz.
Gdzieś tutaj wiem, że jest smok. Niebieski. Ale już sobie nie mogę za bardzo też przypomnieć właśnie.
W porządku.
Tygrys nawet. Jakiś. Tutaj widzę, no cóż. Już nie ma tygrysa.
Zrozumiałem. W porządku. W porządku.
No i dobra, jest odnalezione to ostatnie wyjście. Myślałem, że kurczę będzie ten. Myślałem, że będzie odnalezienie księżniczki 29 tysięcy. No to jest akurat... Tędy, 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 tutaj sobie wziąć. Przejść. Dźwignię. Zbierać. Iść tędy, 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 tędy. Tędy, tutaj dźwignia. Przez robalogłowy chcę przejść, oczywiście. Tędy, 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 tędy. Tu jest taka jedna fajna harpia. Ale jest możliwość jej pokonania. No i cóż, no. Tak sobie myślę, no to jest stal, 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 stal. Raczej bardziej się już tutaj nie podtrenuję. Ewentualnie można by pomyśleć o tym, żeby pozmieniać to na przykład na stal. Jeszcze można by ekwipunek, bo widzę, że to widocznie to jest najlepszy ekwipunek, tylko po prostu trzeba by go nam tutaj zmienić w stalowym. Oficerów. 10, no to jest... Chociaż może tego braknąć. Hełm. Albo dobra, niech tam będzie. Niech tam będzie jak jest. Wejdźmy sobie tutaj do katakumb. I na tym ogólnie sobie zakończymy dzisiejszy odcinek ten. Już nie da się stąd wyjść. Już jak się weszło, to już nie da się stąd wyjść. Zapomniane katakumby. O, cyk. No i dobra. Słuchajcie, na tym sobie odcinek ten zakończymy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę miłego popołudnia, miłego wieczoru. Zależy, o której to będziecie oglądać.
Zachęcam też do pozostawienia łapki w górę, komentarza, a także subika z dzwoneczkiem na tym kanale. Zapraszam też na kanał na Twitchu, gdzie aktualnie odbywają się wszelkie live'y. No, jest to ogólnie główny kanał, jeżeli chodzi o live'y.
Powinienem uważać, żeby nie połamać sobie nóg.
O, tędy da się wyjść. Tędy się nie da, tylko tamtym się da. Jeszcze wyjściem wejść. Jeszcze niby się stąd w sumie da wyjść w takim razie. No dobra, wiem, że się nie da. No dobra, słuchajcie. Także dziękuję bardzo za oglądanie, pozdrawiam i do następnego. Siemano!